Motocyklista w razie wypadku nie jest chroniony praktycznie w żaden sposób. Kask i odpowiednie ubranie mogą jedynie zminimalizować obrażenia. W takich sytuacjach wezwanie pomocy przez samego motocyklistę jest często niemożliwe. Teraz będzie mógł to zrobić za niego smartfon, a właściwie aplikacja MotoSave wymyślona przez Grzegorza Małopolskiego z Wrocławia.
Miałem taką niegroźną sytuację, kiedy się na motocyklu poślizgnąłem na trawie, jadąc niedaleko domu, co prawda, ale wtedy tak zauważyłem, że w sumie jestem sam, jestem niedaleko, ale w takiej jakiejś mniejszej uliczce, gdzie praktycznie mało kto jeździ.
To właśnie w takich sytuacjach jak ta inscenizacja, kiedy nikogo nie ma dookoła, aplikacja ma sprawdzać się najlepiej. Zanim motocyklista zacznie korzystać z systemu, musi go odpowiednio skalibrować. Zajmuje to około czterech minut. No to okej, klikamy start i zaczynamy. Coś mi zawibrowało. Okej, udało się. Jeśli dobrze wykonałeś polecenia, przejdź dalej. Drugi etap konfiguracji jest niemal identyczny, z tym, że zamiast stać spokojnie, trzeba się położyć. A więc start. No i tak sobie dwie minuty poleżę w godzinach pracy. Oczywiście będę leżał spokojnie, zgodnie ze wskazówkami. Każdy z tych ruchów, nawet wstawanie, miało swój cel.
To wszystko jest po to, żeby ta kalibracja była bardzo dokładna, specyficzna właśnie dla telefonu, ponieważ nawet jeżeli mamy taki sam telefon jak kolega, to może być sytuacja, że nasz sprzęt jest troszkę inny.
Aplikacja w razie wypadku wysyła informację: nie ruszam się od czterech minut, sprawdź co u mnie. I podaje link do mapy Google'a z naszą lokalizacją.
Te cztery minuty są w wypadku motocyklistów, jak i każdego użytkownika, jak i każdego człowieka bezcenne tak naprawdę. To są te platynowe minuty.
Najważniejsze.
Najważniejsze, żeby udzielić tej pierwszej pomocy. Bardzo często jest tak, że decydują, jeśli chodzi o, o motocyklistę, o życiu jego po prostu.
Aplikacja jest świeża i choć można ją za darmo pobrać i zainstalować, to cały czas jest w fazie testów. Dlatego na razie po czterech minutach smartfon przypomni się samemu motocykliście. Dopiero po kolejnych czterech wezwie ewentualną pomoc lub poinformuje kogoś bliskiego, bo w miejscu numeru alarmowego można wpisać dowolne cyfry. Lech Potyński, redaktor naczelny Świata Motocykli, uważa, że pomysł jest dobry, ale to cały czas telefon, a więc nie sprawdzi się wszędzie.
Wielokrotnie zdarzało mi się właśnie, szczególnie podczas dalekich podróży, gdzieś tam powiedzmy w Himalaje czy do serca Afryki, że to po prostu nie działa, bo są jakieś lokalne sieci komórkowe lub ich w ogóle nie ma.
Aplikacja jest darmowa i na razie dostępna jedynie dla użytkowników telefonów z systemem Android. Krystian Plato, raport.